T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Gratulujemy awansu do finału rozgrywek, natomiast wydawało się, że mecz będzie prosty, a okazało się, że jednak tak nie było.
No na pewno mecz nie był prosty. My przed meczem też sobie mówiliśmy, że Śląsk Świętochłowice taka drużyna, która e, nam nie leży. Rok temu e, przegraliśmy. Dzisiaj chcieliśmy, chcieliśmy wygrać, ale, ale wiadomo, że mamy mecz w sobotę i, i, i też o nim myśleliśmy. Pod kątem meczu pierwsza połowa myślę, że była dość wyrównana. Mieliśmy kilka sytuacji, czy Paszka, czy Rutka, żeby ten mecz już w pierwszej połowie rozstrzygnąć na naszą korzyść. W drugiej połowie z biegiem czasu mieliśmy coraz większą przewagę i szkoda, że nie strzeliliśmy tej drugiej bramki w dziewięćdziesięciu minutach.
Mhm. Czy przebieg spotkania i ten wynik wpłynął jakoś na wcześniejsze ustalenia kadrowe na boisku, zmiany?
Znaczy no, Słota był przewidziany no, w większym wymiarze czasowym. Niestety w przerwie zgłosił uraz i, i że źle się czuje, więc musieliśmy te plany nasze zmienić. No ale, ale nic się nie dzieje, także będziemy przygotowywać się do meczu w sobotę.
Mhm. E, Finał Pucharu e, zaplanowany jest na jedenastego listopada. Czy ten termin będzie odpowiadał naszej drużynie?
No tak, to już wiedzieliśmy, mamy to zaplanowane, że jakbyśmy wygrali, to, to będziemy grali jedenastego listopada finał. Mam nadzieję, że na Stadionie Śląskim, tak jak to prezes Śląskiego Związku obiecał. No i mamy jeszcze dużo meczy, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mhm. To jeszcze ostatnie pytanko o mecz w Bielsku, nie sposób nie zapytać. E, jedziemy tam po fajnej wygranej cztery do zera. Tam również nastąpiło przełamanie w ubiegłym roku. Z jakim nastawieniem tam jedziemy? Jakie emocje towarzyszą?
No na pewno bardzo fajne, no, do tego meczu tam wracać, jak wygraliśmy trzy zero, tak naprawdę wtedy ta maszyna nasza ruszyła, bo trzy pierwsze mecze były bardzo, bardzo ciężkie, jeden punkt. Wtedy nie tylko zagraliśmy dobry mecz, ale, ale w dobrym stylu, świetne bramki, bardzo dobry stadion, więc jak najbardziej na takie miejsca chce się wracać. Ale będzie na pewno ciężko. Rekord zmienił trenera, mieli też aspiracje, żeby awansować. Trochę ich na początku liga zweryfikowała, ale teraz też wygrywają i, i na pewno będzie to trudny, trudny mecz.
A my tam jedziemy z dwunastym zawodnikiem i to solidnym.
Tak, tak, też na to liczę. Też ten doping był świetny w tamtym roku i, i mam nadzieję, że teraz będzie tak samo albo jeszcze lepiej.